Witam na kanale MP Garage. Montaż stacji multimedialnej z naszej oferty w Hondzie HR-V w miejsce oryginalnej nawigacji. Model MPG XQ300S obsługuje oryginalne kamery cofania Hondy. Kamera tylna ze zmianą widoku oraz kamera boczna w prawym lusterku, włączana poprzez włączenie kierunkowskazu w prawo. Działa, gdy włączony jest kierunkowskaz. Można włączyć ją też przyciskiem w manetce kierunkowskazu. Ustawienia auta, klimatyzacja, komputer pokładowy i ustawienia samochodu. Dokładny opis działania stacji w linku na końcu filmu. I jeszcze raz pokazujemy Wam działanie bocznej kamery w lusterku i kamery cofania. Dziękujemy bardzo za uwagę. Zapraszamy do oglądania następnych filmów.